Siemanko, z tej strony atannajapanna, wasza ulubiona youtuberka. A to jest kolejny odcinek z cyklu To nie je bajka. Zobaczcie, kochani, znowu będzie dzisiaj o mnichach, no ale co mamy zrobić? Taki kraj, taka kultura, więc i mnichów też pełno. Nasz mnich mieszkał sobie na wyspie Atami i był ubogi. Uuu, powiecie, nie spodziewaliśmy się tego. Hej, Atanna i Japanna, jak to? Kolejna postać w twojej baśni jest uboga? Walcie się. Takie mamy realia. Każdy orze jak może, tak? Trudno. Okej. A wiecie, że on był ubogi? Bo uważał, że wszyscy ludzie to jego dzieci i oddawał wszystko innym. No i sprawa na tej wyspie wyglądała tak, że to no wyspa. I ludzie jedli ryby. A może było takie fikuśne, że nie zawsze te ryby były, wiecie, pływy, odpływy, jakieś tam rzeczy, ja się nie znam, nie jestem rybakiem, tylko słynną youtuberką, więc skąd mam wiedzieć tak naprawdę, tak było napisane. No i jak nie było tych ryb, no to on co tam miał, oddawał, tak jak rodzice oddają dzieciom, tak on wszystko wszystkim rozdawał, więc było tak, że był głodny. Ale chodził do drzewa kamforowego, tam się modlił, bogowie ponoć wysłuchiwali jego próśb, więc jakoś tam było. Pewnego razu tak się zdarzyło, że nie było żadnych ryb. Bardzo długo ich nie było. W ogóle już tak, że wiecie, jak normalnie nie ma jakiś czas, to tu nie było jeszcze dłużej, nie? Rozumiecie, nie? Fabuła, nadążamy, no. Więc on tak jak to miał w zwyczaju, poszedł do tego kamforowca się pomodlić i modlił się, pytał, o co chodzi? I ten kamforowiec nagle się otworzył, a w środku była pani ubrana na fioletowo. Wow! Jak to się stało? Już myśleliście, że to będzie kolejna pogadanka, ale nie, dostarczę wam troszeczkę sztuki w... Dobra, no spróbujmy może sobie to wyobrazić w takim razie, nie? Pęknięte drzewo. Nie wiem, jak wygląda kamforowiec, zakładam, że jak każde drzewo, więc ma konar, pień i gałęzie. Dobra, to jest drzewo. Wiecie, że powiem wam, zdradzę sekret, że nie mogę narysować liści, bo liście są koloru zielonego, a green screen jest zielony, nie? Więc jak ja na przykład namaluję liście, a będę chciała na green screenie wstawić kaczkę, to kaczka będzie też na liściach, w sensie ten obraz z kaczką, nie? Więc może mogę albo nie wstawiać kaczki, albo mogę no nie rysować liści. Uznałam, że nierysowanie liści będzie lepszym rozwiązaniem, bo jednak kto by się oparł kaczce na green screenie? Dobra, słuchajcie, mamy już drzewo, które pękło. Jeju, jak ja zapomniałam, jakie to przyjemne uczucie malować gałęzie. Chciałabym na tych gałęziach namalować liście, ale tego nie zrobię. Dobra, okej, to jest pęknięte drzewo, nie? Widzicie to? Ono pękło. Dobra, zmieniam pędzel, bo będę też kolor zmieniała. W ogóle tamten to był najszczuplejszy pędzel, jaki miałam, więc mogłam go wziąć do rysowania pięknej pani, bo ona miała szatę fioletową.
Słuchajcie, to jest najpiękniejsza szata, jaką kiedykolwiek namalowałam. Piękny fiolet. Dobra. Szata jest namalowana. Musimy namalować jej głowę. <laughs> Do tego wezmę największy pędzel, przecież to bardzo logiczne. Głowę miała pewnie różową. Tak jak każdy człowiek. Ta pani była piękna. A myślę, że nie muszę wam tego mówić, bo możecie to wywnioskować z... Słuchajcie, bo ona włosy miała. Miała piękne włosy. Tylko dobra, już wam powiem. Chodzi o to, że ona była piękna, ale miała złe oczy i w ogóle <laughs> zaczęła się śmiać z tego mnicha i mówi do niego: czemu ty się modlisz u mnie, skoro pełno ryb jest? Idź zobacz te ryby. I on potuptał, słuchajcie, nad brzeg, a tam wiecie co, tam były ryby. Tylko że one wszystkie, tu mamy brzeg czarny. Tu leżały te ryby, nie? Bo morze wywaliło bardzo dużo ryb na brzeg. Tylko one wszystkie były zdechłe. I wiecie, dlaczego ja maluję czarne ryby? Bo one wszystkie były popalone. Czaicie? Po prostu tu miecz. Rekin miecz, na przykład ryba miecz. Czy piła. Oj, czarny mi się skończył. Dobra, brązowy też spalony, nie? Dobra, jak się spaliła, to nie ma różnicy w sumie, czy to była ryba, czy konar, bo i tak jest spalona. I śmierdziało. I on tak mówi: bogowie, bogowie, pomóżcie mi odkryć, co się zadziało, że tak się stało, nie? I on tak patrzył, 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 a tam gdzieś w oddali, na horyzoncie, słuchajcie, woda bulboniła się, nie? Gotowało się tutaj, po prostu się gotowało. I z tej wody te ryby wyskakiwały zdechłe i one tak właśnie skakały, że aż, aż na brzeg skakały. Te zdechłe ryby z tej wody właśnie. I on tak wtedy jak zobaczył, że ta woda się gotuje tutaj, to on mówi tak do chłopaczków, co tu stali: biegnijcie szybko do tego kamforowca i przynieście mi gałąź, jakiś konar mi przynieście. Oni przestraszeni pobiegli, ale byli młodzi, więc szybko pobiegli. Wrócili do niego, tutaj on stał na brzegu. I on, słuchajcie, cisnął tym konarem, pomodliwszy się do bogów, cisnął tym konarem w wodę. I słuchajcie teraz, jak on cisnął tym konarem w wodę, modląc się do bogów, bogowie, pomóżcie mi, bo tutaj ludzie umierają, to nagle te wzgórze, na którym było to drzewo, wypiętrzyło się. Tu wyobraźcie sobie, że to się piętrzy, nie? I z tego wzgórza zaczęła tryskać woda. Gorąca woda, słuchajcie. A ludzie, wiecie co zrobili ludzie? Ludzie w tym czasie, jak zaczęła ta tryskać woda, zaczęli kopać jamy. Oni kopali te jamy, ta woda tryskała bardzo wysoko i ta woda wpadała do tych jam. Słuchajcie. Ze wzgórza woda, wzgórze się wypiętrzyło, tryskała woda. I ona wpadała tutaj. I to nazywało się po prostu źródełkami młodości. Każdy, kto się kąpał w tym źródełku, to w ogóle był leczony, a ryby wróciły do morza. Słuchajcie, błagam was, nie każcie mi szukać morału. Na razie.